Cześć, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy. Ze mną jest Ola, cześć.
Cześć. Hej!
Cześć i podobno będzie jakiś niezapowiedziany gość. Ja nawet nie wiem, kto to może być.
Ja też nie wiem.
Uuu.
O, <laughs> ja wiem, ja się przestraszyłem. O kurczę.
<laughs>
Oj, zawału dostałem. Czekaj, mi się serce uspokoić.
<laughs>
Dobra, cześć, cześć, cześć. Dzisiaj będziemy rozmawiać o takim fajnym komiksie, który jest dla każdego moim zdaniem, od małego do dużego. Przygody Jeffa.
Tak.
Tak. Ja bym to nazwał Przygody Jeffa, no bo w sumie to jest o takim małym, fajnym
Właśnie, właśnie jaki on jest?
rekinku. Rekinku.
Powiedz mi.
Wiesz co, on jest takim rekinkiem, który pochodził z demonicznego wymiaru, ale się okazuje, że on wcale nie jest taki zły, na jakiego wygląda, oczywiście.
A.
No i ma mnóstwo takich zwariowanych przygód, więc po prostu
No dobra, ale to powiedz nam coś więcej o ten origin story tego Jeffa, bo właśnie my tak przeczytałyśmy, ale no nie znamy tego uniwersum i nie wiemy, że w jakim on komiksie się pojawił? Skąd on się wziął?
on się w ogóle wziął stąd, że był jednym z pupilów Elzy Blundstone. To jest taka demoniczna dosyć postać z uniwersum Marvela. No i w trakcie swoich tam przygód trafił pod opiekę Gwenpool. Gwenpool to jest takie połączenie Deadpoola z Gwen Stacy. I ja ci tutaj pokażę, jak ona wygląda.
Tak? Ale właśnie.
Tak. O.
A, no bo później miał inną opiekunkę w komiksie.
Tak, później ma opiekunkę Kate Bishop.
Mhm.
Tutaj mamy tam.
No właśnie, to jest ta z Hałki? Tak?
Hawkeye, czy Hawkeye, <laughs> tak, Hawkeye.
Mhm. Mhm. Nie wiem, co się...
I przepraszam, <laughs> ja też nie.
Ja nie wiem, jak się to...
Tak, ale o to chodzi, że tutaj się spotkaliśmy, bo ja uważam, że to jest komiks dla każdego.
Hawkeye.
Bo po pierwsze, bardzo śmieszny, tak, no to są takie absurdalne, że to nie, chyba trzeba będzie mieć serce, żeby się nie pośmiać z tego, z absurdalności tych
Śmieszny.
Mhm.
przygód. Po drugie, uroczy, no bo sam ten bohater jest uroczy.
Tak.
A po trzecie,
No właśnie, bo to nie wiadomo, czy on jest rekinem, czy pieskiem, bo chodzi jak piesek, pływa jak rekin.
W ogóle jest takim psem,
No trochę tak.
psem w sercu, ale jest takim rekinem, jest rekinem, ale trochę przypomina psa.
<laughs>
No bo rekina to nie zabierzesz do domu, a psa tak.
Tak, ma duże serducho.
Tak.
Oj tak.
Jest kochany.
<laughs> Jest kochany i powiem tak, on mnie ujął tym, że on ma naprawdę absurdalne przygody.
Tak.
Takie zwariowane, że ja jeszcze takiego nie widziałem czegoś. Wiadomo, wygłupy wygłupami, ale on potrafi ratować tutaj zwierzaczki, na przykład co?
Nie.
Tak, on ma właśnie, mówię, on ma takie, że czasem ta puenta jest niespodziewana, nie? Że się wydaje, że to będzie coś zabawnego.
Tak.
Raz uratował mrówkę.
Tak, że będzie taka niespodziewana puenta, że tutaj albo jak porwał tą rybę z tego sklepu i podarował jemko. I to było słodkie.
Tak. Tak. Albo na przykład
I uratował mrówkę.
tak, ale tutaj też fajne ma przygody, bo na przykład lubi się bawić w śniegu. Kto by pomyślał, że rekin i śnieg, nie?
No to jakby woda, nie?
I trochę się go bali, bo on wszedł do wody i wszyscy uciekli.
<laughs> W innym stanie.
A opowiedz mi...
Nawet ten taki zielony wielki, jak to był?
Hulk,
Hulk się nawet go było.
Hulk, no Hulk.
Hulk, Hulk, Hulk. Tak.
No.
A, to jest to bardzo zabawna przygoda tutaj.
Rekin, rekin, rekin.
Tak. To jest ta przygoda w basenie. W takim dużym basenie.
Mhm.
Jak on tutaj... <laughs> To było zabawne.
Myślisz, że pojawi się w którymś filmie z uniwersum Marvela?
No i słuchajcie, ja bym bardzo chciał, ale ciekawe w którym, bo wszędzie może się pojawić.
Fajnie by było.
No
Oczywiście.
Płynie, płynie, kto to płynie, rekin.
właśnie. A przecież to jest tak niewykorzystane. Gdyby pojawił się w filmie, to taki merch można z nim robić. Że tak słodki jest, żeby zrobić z niego taką przytulankę, nie?
No tutaj jeszcze...
No.
No tutaj to mnie ujęło na przykład tym, jak on sobie kupił kostium, bo się przestraszyli jego i on sobie
Płynie, płynie,
Tak.
kostium kupił rekina.
Ale to właśnie, to jest to bardzo ciekawe, bo tutaj zaczęło się to mówić.
płynie, płynie.
Czyli on się pojawił jako w poważnym komiksie, jako...
To był delfin.
Tak. Jako taki demon, demon z innego wymiaru, ale tak się okazuje, że demon z ogromnym sercem, urokiem osobistym i został jakby taką maskotką drużyny West Coast Avengers.
Tak? I dużo jest już tych komiksów o nim?
To nie...
Wiesz co, ja głównie czytałem to, bo przez tą swoją uroczą kreskę wiem, że wystąpił właśnie u boku Gwenpool i u boku Kate Bishop, ale czytałem to tylko pojedyncze przygody.
Mhm. Mhm.
Nie ma tego zbyt dużo na razie, ale mam nadzieję, że to jest tylko początek jego przygód oczywiście. No, jak najbardziej, on się jak najbardziej sprawdza, no mówię, dla każdego, bo po pierwsze uczy, że komiksy nie tylko są dla dzieci, uczy, że komiksy nie tylko zawierają dialogi, ale można się świetnie bawić, obserwując same obrazki.
On może wygląda tak. Może jak się...
Tak, trzeba mieć wyobraźnię, żeby wiedzieć, co one przedstawiają i o co chodzi.
Tak. Tak, to jest intelektualna rozrywka, bo generalnie to obejrzenie tak przykartkowanie nic nie da, ale żeby zastanowić się, co on tutaj
Tak.
Uczy wyobraźni.
myśli, co chce zrobić.
Bardzo, bardzo, bardzo fajny, trafne spostrzeżenie, Helenka.
Tak, właśnie.
No ja się po prostu świetnie bawiłem.
Tak.
Ja mam dużo lat, więcej niż Helenka. <laughs> Ola też ma.
To był właśnie Jeff.
Tak, i to było takie śmianie z siebie, ale właśnie ja przede wszystkim chciałem z wami porozmawiać. Ogólnie ten komiks uważacie, dla kogo byłby najlepszy? Dla...
Helenka, chodź, bo zostaw to. Helenka.
Tak.
Dla kogo byłby najlepszy? Właśnie widzisz, to jest taki komiks, który możesz kupić bezpieczny prezent na gwiazdkę.
Tak.
Bo tak naprawdę komu byś nie kupił, to tak naprawdę może coś dla siebie znaleźć. Myślę, że to jest fajne wprowadzenie dla małych dzieci, bo takiemu przedszkolakowi można zdecydowanie, Helenka, można zdecydowanie takiemu przedszkolakowi kupić i pokazywać mu obrazki i tak jak mówiłyśmy, uczyć go wyobraźni,
Ale nie tylko przedszkolakowi.
pytać się, co ma na myśli, a i starszakowi też, nie?
Tak.
Starszak sam już może oglądać i myśleć o tym, co tam jest.
Uczy wyobraźni.
Brawo, brawo. No i czego jeszcze uczy Helenka, jak tutaj poznałeś przygody Jeffa? Czego jeszcze uczy na przykład? Po tej przygodzie z pieskami.
Uczy na przykład, że on na przykład pomógł słabszym, czyli nie znaczy, że słabsi są gorsi. Na przykład, że on pomaga innym i pokazane jest też, że trzeba innym pomagać.
Tak.
Tak. A sobie tak pomyślałam, że może właśnie to jest taka, nie wiem, czy to jest pierwsza taka propozycja Marvela skierowana do takich małych dzieci w sumie?
Brawo. Nie, ale wiesz co, taka jedna z nowszych, jeśli chodzi o nowego w ogóle bohatera.
Nie.
Bo mamy znanych tych bohaterów, mamy wersję dla dzieci przygód takich postaci jak Spider-Man, Hulk, Avengers, X-Meni, a tu mamy całkowicie nowego bohatera, który tam istnieje w komiksach Marvela dopiero od kilku
A, Spider-Man.
Który nie istnieje.
lat, tak? I on się, widzicie, bardzo fajnie przyjął, bo ja mam tutaj już trzecie wydanie tego komiksu, trzeci dodruk. Jak widać, się bardzo, bardzo dużym powodzeniem cieszy ta seria i ona pierwotnie wychodzi jako komiks cyfrowy na stronie Marvela i można ją sobie kupić. No i oczywiście po jakimś czasie wychodzi właśnie w formie takich zeszytów. Zebranych tam jest kilkanaście różnych przygód tej postaci, a tutaj są kolejne przygody. No i ja zachęcam. Ja kupiłem
Pomóż wiecie.
W sklepie Atom Comics. I powiem tak, nie ma się czego wstydzić, mówię, to jest dla każdego, w każdym wieku, bo po pierwsze uczymy się, czym jest komiks. Nasze dzieci, czy naszych przyjaciół, naszych znajomych dzieci poznają bohaterów Marvela, poznają ich przygody i mogą się nauczyć różnych pożytecznych rzeczy, właśnie jak przyjaźń, miłość, szacunek, żartowanie na przykład z różnych rzeczy, bo oczywiście nie musimy wszystkiego traktować poważnie. Nie wiem, co jeszcze ma. Proszę, Helenka.
Że Marvel to są głównie tacy superbohaterowie, a niby ten rekin nie jest takim superbohaterem, ale to nieprawda, bo jest, bo pomaga innym, a bycie superbohaterem to nie tylko walka z złoczyńcami i jakieś super stroje, tylko po prostu trzeba mieć dobre serce i pomagać innym.
Brawo. Lepiej bym tego nie ujął.
Nie tylko
Brawo.
tym mocniejszym, też tym słabszym.
Tak. A tutaj poprzez żarty, jak widać, poprzez taką zabawę można się nauczyć wielu pożytecznych rzeczy.
Właśnie, to jest śmieszne. Nie dość, że możesz się pośmiać i to jest ciekawe, bo śmieszne, to jeszcze cię nauczy paru rzeczy.
Brawo. No, ja się...
A ja jestem ciekawa, no, bo tak spojrzałam, tak sobie pomyślałam, bo teraz no Marvel należy do Disneya, nie?
Tak? Śmiało, śmiało.
Że to jest właśnie taki komiks, który idealnie się nadaje do tego, żeby zrobić z tego jakąś bajeczkę na Disney Junior, tak?
Tak.
Typu jak w stylu Blue. Teraz tak, bo teraz takie bajki dla dzieci, no Hela już wyrosła, ale jak ona była jeszcze mniejsza, jak oglądaliśmy, to teraz naprawdę takie bajki są na topie.
Czemu nie? Czemu nie?
A jeszcze jak tutaj niewiele mówią, to totalnie widzę to jako taką bajeczkę nawet dla takich 3-4-latków, z takim właśnie słodkim bohaterem, który, tak jak mówisz, będzie ich uczył czegoś więcej, nawet nie musi być żadnych dialogów, więc czekam, bo Marvel to raczej i Disney to wszystko chcą dalej spieniężyć, <laughs> więc raczej chyba możemy się tego spodziewać, nie?
Tak. No oczywiście, ale słuchaj, mnie osobiście ta absurdalność.
Jeśli Disney to słyszy to.
Tak, i mam nadzieję. <laughs> Ale mówię, absurdalność tych przygód. No kto by wpadł, że rekin z nogami, który wygląda jak piesek, jest połączeniem pieska i rekina.
Tak.
Może być takie fajne, absurdalne i mnie to po prostu, mnie tak zaciekawiło. Ja się uśmiałem samym tym wyglądem tej postaci, bo on od razu jest zabawny. No jak można powiedzieć, że on jest jakimś złym bohaterem? Zabawnym, zwariowanym, szalonym.
No właśnie tym demonem udającym kosz na śmieci, <laughs> było też super po prostu.
<laughs> Tak. Słuchaj, ja sobie nawet szukałem takiej zabawki, ale są, w Stanach Zjednoczonych widziałem, są. Popa. Ja marzę o Popie właśnie Jeffa. No po prostu sam jego wygląd jest totalnie absurdalny i o to w tym chodzi, żeby się śmiać, żeby się bawić i tym, żeby zachęcać każdego. No bo któż nie sięgnie po te komiksy, widząc takiego bohatera, no.
Helenka, chciałabyś jakoś podsumować?
Śmiało.
Że jeśli Disney to widzi, to bardzo by Disney widzisz to, bo jeśli tak, to nie wiem, może to fajnie by było zrobić tego bajkę.
<laughs> Disney, widzisz to? Tak, serial taki dla dzieci, nie?
Serial, tak.
Albo serial.
Na Disney Junior. Na Disney Junior, nowym bohaterem.
No właśnie.
No.
Ja czekam.
A to jest, mówisz, że popularny jest ten komiks, tak?
Tak. On jest dosyć popularny. Wiesz co, ja widziałem z tego roku, znaczy to jest wydanie takie jakby zbiorcze, bo on jest najpierw komiksem cyfrowym, takie paski są, wiesz, kilka stron, to jak tutaj widzimy, takie przygody, dwie, trzy strony i kolejna, i kolejna.
Którego roku on jest? No właśnie. No, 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 tak, tak, tak.
No, możesz znaleźć na Marvel Unlimited, jest taka aplikacja, tam wykupujesz oczywiście sobie komiksy legalnie, czytasz, tak, subskrybujesz, wykupujesz, możesz czytać.
Mhm. Mhm. No właśnie, subskrypcje.
No i tutaj są zebrane te przygody. No i za jakiś czas kolejne wychodzą.
Mhm.
Ja kupiłem w sklepie, tak, zyskuję na popularności swoją absurdalnością.
I zyskuje na popularności.
Z ciekawości sięgnę po te jego pierwsze w ogóle, pierwsze przygody, jak jeszcze był, wiesz, takim bohaterem, który myśleli, że on będzie tylko jakimś tam jednorazową taką maskotką, rozrywką, a to się okazuje, że on się tak przyjął.
Mhm.
Tak jak inna z tych postaci, Gwenpool, która miała być żartem, połączeniem Gwen Stacy, pierwszej miłości Petera Parkera z Deadpoolem, wystąpiła na jednej zabawnej okładce na leżaku, opala się latem i tak zdobyła popularność ogromną, że doczekała się z kilku swoich serii komiksowych.
Mhm. Mhm.
Od żartu, od bycia żartem.
I tak to się kręci.
Tak, a tu też, od bycia żartem do wielkiego bohatera.
Tak to się kręci.
To zobaczcie, no wszystkich bohaterów Marvela pokonał, no to <laughs> czyż nie jest fajnie.
Tak.
<laughs> Pokonał wszystkich bohaterów.
Nie, no super. I ty tak naprawdę pierwszy, który tak promujesz ten komiks w Polsce, nie?
No chyba tak, powiem ci, wiesz co, nie.
Sam go znalazłeś?
Ja trafiłem tutaj, pozdrawiam ekipę Komiksmenów, bo tam Sergiusz wspomniał, że jest taki absurdalny bohater.
A? Okej.
Gdzieś tam mi mignął, ale nie powiem, że wzbudził moją od razu, wiesz, moją jakąś tam nie tyle sympatię, co przykuł mój wzrok od razu, nie?
Mhm. Mhm.
Ale kurczę, i zaczynam czytać, zaczynam oglądać te obrazki w internecie. Kurde, kupuję ten humor, ten absurdalny humor, ten absurdalny wygląd i to mówię, to jest to.
<laughs>
No trochę mnie przypomina, no nie powiesz,
Tak, tak, zgadzam się. No to Hela, coś...
że taki zwariowanym, absurdalny.
Tak, ale zarazem słodki i kochany. <laughs> Helenka, chciałaś coś powiedzieć.
Jeśli myślicie, że chcecie przeczytać, to zostawcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu, czy przeczytajcie. Suby i lajki po więcej.
<laughs>
No ja za...
Ale to jeszcze nie koniec.
Nie?
Jeszcze nie koniec?
Właśnie.
Tak?
No nie wiem.
A co teraz?
A co będzie?
A, to koniec.
Nie wiem. Chyba.
Tak.
Chyba. Smacznego życzę Helence.
To my może zachęciliśmy i daliśmy taką propozycję na ewentualne prezenty, bo to zawsze w tym okresie to jest...
No. Tak. Tak. Tak.
No serio, teraz.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie było
Tak, to szukajcie w sklepie Atom Comics, szukajcie też w internecie na marvel.com tych przygód.
i będziecie mogli mówić, że znaliście Jeffa, zanim stał się modny.
Tak.
<laughs>
Zostawcie suba i lajka
Pozdrawiamy.
Pa!
po więcej i wesołych świąt.
Pa.
Pa!
Pa!
Pa.
Wesołych świąt.